Tu Agnieszka Gaczkowska, architekt ze słabością do rękodzieła, autorka Akademii Rękodzielnika i właścicielka marki OPLOTKI, czyli ekosystemu wzrostu dla biznesów handmade. W tym podcaście znajdziesz wywiady z twórcami, informacje o różnych technikach rękodzieła i rozmowy z przedsiębiorcami inspirującymi biznesy handmade. A od czasu do czasu plotki z zaplecza, czyli sukcesy i wpadki zespołu OPLOTKI. Zapraszam Cię do słuchania tych twórczych rozmów przy rękodziele i dzielenia się Twoimi refleksjami na ich temat pod agnieszka@oplotki.pl.
No, witam Was serdecznie, kochani. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z gościem. Dzisiaj moim gościem jest Aneta. Oczywiście nie chcę za dużo przedstawiać jej, ale opowiem Wam tylko historię, jak się spotkałyśmy, bo tak naprawdę jesteśmy z dwóch różnych krańców Polski. Fizycznie nigdy się nie spotkałyśmy, znamy się z online'ów tak naprawdę. Ja tu w Poznaniu, Aneta właściwie na pograniczu.
W Zgorzelcu.
Tak, totalne południe. Zresztą zaraz Wam sama opowiem. Ale okazało się, że połączyła nas taka myśl na temat tego, jak rękodzieło można wykorzystywać w pracy z małymi pociechami. Ja trochę prywatnie, może dużo tego nie widzicie u nas na OPLOTKI, ale od czasu, kiedy trzeci raz zostałam mamą, stwierdziłam, że chyba nie ma co się rękami i nogami bronić przed tą tematyką w naszych oplotkach, dlatego gdzieś rozpoczynamy współpracę z Anetą, ale Aneta Wam wszystko opowie. Aneto, opowiedz naszym słuchaczom kilka słów o sobie.
Cześć, witam Was serdecznie. Nazywam się Aneta Maczel i prowadzę kanał Malowanki Wycinanki na YouTubie, także mam fanpage pod tą nazwą oraz jestem znana w sieci dla osób skrapujących jako By Anetka. Od trzech skrapuję, robię kartki i różne inne przedmioty właśnie ozdabiane papierem. No i właśnie teraz chciałabym jakby podzielić się tą wiedzą z osobami, które do tej pory nie miały do czynienia z tym zagadnieniem i pokazać, że to wcale nie musi być skomplikowane i jakimiś prostymi metodami, często przy użyciu rzeczy, które mamy w domu, możemy osiągnąć fajne dekoracje, zrobić czy inne przedmioty właśnie za pomocą papieru.
Świetnie, to jest bardzo cenne, co mówisz, bo przyznam szczerze, że pomimo, że trochę siedzę, jak to się mówi, w branży i dosyć dużo tego obserwuję, ten scrapbooking zawsze dla mnie był taki totalnie magiczny i wydawał się właśnie taki trudny i nie do przeskoczenia, zwłaszcza dla mnie, która lubi duże formy, wszystko z rozmachem, bo ma bardzo, bardzo duże trudności z takimi właśnie drobnymi rzeczami. Sama pracuję mocno nad tym, żeby gdzieś tam dbać o taką dbałość o szczegóły, więc katuję się takim drobnym haftem, bo mam tą tendencję do takiego właśnie pomijania szczegółów, robienia wszystkiego byle jak, byle szybko.
Dlatego zawsze podziwiałam osoby, które skrapują i przyznam szczerze, że trochę jak kot do jeża podchodzę do tej techniki, bo wydaje mi się właśnie taka trudna, niedostępna, wymaga całej masy narzędzi i to mnie bardzo urzekło w tobie, że otwarcie opowiadasz o tym, że ta technika może też być prosta, że tak naprawdę może się nadawać nawet do pracy z dziećmi. I to mnie tak naprawdę urzekło i to zdecydowało o tym, że gdzieś tam siłą troszeczkę próbuję się przemóc i w kierunku tej techniki też pchnąć troszkę oplotki. Jak to było? Skąd to się u Ciebie wzięło? No bo wiem, że pracujesz w tej technice, więc nie obce są Tobie te skomplikowane narzędzia, ale mimo wszystko idziesz w kierunku właśnie upraszczania, pokazywania co łatwe.
To znaczy tak, byłam 18 lat pracowałam jako nauczyciel. Najpierw jako lektor języka w przedszkolu. Zawsze to były kreatywne, bardzo, bardzo kreatywne działania, tak? Ja zaczynałam, kiedy jeszcze nie było internetu, więc wszystkie przygotowanie jakichkolwiek pomocy dydaktycznych, dekoracji, kart pracy dla dzieci, czy kart na zajęcia dla dzieci, no wymagało ode mnie podjęcia po prostu działań.
Tak.
I tak samo jak specyficzna jest nauka języka angielskiego wśród dzieci, tak, bo trzeba wiadomo inne metody przyjąć pracy z dzieckiem, tak samo właśnie myślę, że tutaj podobnie można zadziałać właśnie z papierem, tak?
Tak.
No, nauczyciela języka, w ogóle nauczyciele wychowania przedszkolnego i wczesnoszkolnego mnóstwo czasu poświęcają na znalezienie różnych materiałów właśnie do wykorzystania, tak? No, Pinteresty i różne źródła po prostu są w prawo, w lewo przetrząsane.
Tak.
I właśnie jak zaczęłam pracować ze scrapbookingiem, im bardziej się w to wciągałam, to mówię, Jezu, jakie to jest fajne, tak? Przecież można to wykorzystać w pracy z dziećmi. Jest dużo właśnie takich rzeczy, które można przenieść na ten grunt i to wcale nie musimy używać narzędzi takich, które są używane przez profesjonalnych skraperów, tak? Które każdy gromadzi, bo Jezu, chcę to mieć, to chcę mieć.
Tak.
Tak naprawdę możemy to, nie wiem, wykorzystać ołówek, możemy wykorzystać pędzelek, cokolwiek innego, na przykład, żeby zrobić coś fajnego, żeby ten efekt miał naprawdę wow, tak? To jest zaskoczenie. Jak oglądamy pracę osób, które się zajmują scrapbookingiem, mówią, Jezu, jakie to jest fajne, tak? Jak to zrobiłeś? I wydaje nam się, że to nie wiadomo jakiego nakładu pracy potrzebuje, ilu narzędzi, ilu środków, a tak naprawdę wystarczy papier dobrej jakości, a resztę już można sobie wypracować, tak? I to nawet dzieci, jeżeli już pokażemy im, jak to zrobić, na pewno sobie z tym poradzą. Także myślę, że zresztą dużo osób, jak zaczęło pracę ze scrapbookingiem, na przykład zaczęło próbować robić samodzielnie, nie wiem, zaproszenia na chrzest, tak, czy na swoich dzieci.
Mhm.
Często jest taki początek. Ja myślę właśnie, że te osoby też nie miały jakiejś wiedzy, gdzieś tutaj podglądnęły coś, tam podglądnęły, Ja mówię, tym bardziej, że tak naprawdę nie trzeba używać drogich jakichś specyfików, tylko można używać zamienników, na przykład, nie wiem, farbek akwarelowych, tak?
Tak.
I farbką zrobić to samo, co zrobić, nie wiem, jakimś tuszem czy splashem, tak?
Dokładnie.
I wykorzystać to właśnie w pracy z dzieckiem. Jest przy tym ogromna frajda, naprawdę to jest fajne. Dzieciaki lubią w ogóle prace plastyczne, lubią eksperymentować, lubią robić coś nowego, więc na przykład jak ja pracowałam w przedszkolu, pani dyrektor od nas wymagała, że dzieci na grupy i każda grupa pracowała inną techniką w tym samym temacie, podczas tych samych zajęć, więc zawsze była wojna, bo ktoś chce wyklejać, bo ktoś chce chlapkami, tak?
Tak.
Więc te elementy jakby można tutaj połączyć, zrobić coś nowego, co będzie miało inną formę, ciekawą formę i myślę, że to właśnie to jest coś, co się może sprawdzić, takie no coś nowego, tak? Bo ja na przykład pracując tyle lat w przedszkolu, no nie miałam kontaktu, więc dla mnie to jest zupełnie, zupełna nowość i myślę, że no to jest coś, co może zadziałać tutaj.
Tak, świetnie, że o tym opowiadasz i opowiadasz też o swoim doświadczeniu, bo w momencie, kiedy porozmawiałyśmy, ja też jakby innym okiem spoglądałam na te treści, które są u nas. Przyznam, że bardzo często ten okres wakacyjny to jest u nas taki czas, kiedy właśnie pojawiają się panie nauczycielki na naszych warsztatach, bo widać, że też szukają takiej inspiracji do pracy, czy to z dziećmi, czy z młodzieżą, niezależnie w jakim wieku są dzieci. One często przychodzą na te warsztaty tak trochę dla siebie, dla relaksu, ale zawsze z tą myślą z tyłu głowy, że może zainspiruje je to, żeby właśnie w jakiś inny sposób tworzyć pomoce naukowe.
Mhm.
I kiedy mi o tym opowiedziałaś, zupełnie inaczej spojrzałam po pierwsze na to, że rzeczywiście ten ruch wakacji u nas jest zupełnie inny warsztatowo, ale z drugiej strony też spojrzałam na tego naszego Pinteresta i sama zaczęłam szukać takich inspiracji, jakby próbując się wczuć, jakby wejść w taką skórę właśnie takiego nauczyciela, który szuka pomocy naukowych. I rzeczywiście tych pomocy po polsku nie ma za wiele. Takich pomocy naukowych, które są związane z rękodziełem, właśnie takim prostym, z narzędzi, które nie wymagają super budżetu i też nie są jakieś skomplikowane w użyciu.
Mhm.
Bardzo mało jest takich materiałów, takich krok po kroku, nawet pokazanych tutoriali, czy nawet właśnie takich zdjęć, które przedstawiają jakieś dane pomysły. I stąd właśnie upewniłam się, że to jest coś, czego nam brakuje i że to jest świetny pomysł jakby z twojej perspektywy też doświadczonego edukatora, który takie pomoce chce dla nauczycieli czy osób pracujących z dziećmi po prostu tworzyć. Skąd to się wzięło? Czy to było tak właśnie z braku dla siebie, czy po prostu gdzieś w tym kierunku?
<laughs> Nie, ja bardzo lubię nauczać. <laughs> Po pierwsze lubię nauczać, po drugie lubię tworzyć, więc myślę, że to jest coś, co mogę połączyć i co mogę robić, co daje mi ogromną frajdę.
<laughs> Tak.
Nie lubię jakby takiej stagnacji, tak? Więc jak ja sobie myślę, że jak ja bym miała zrobić 100 albo 200 zaproszeń identycznych, ja bym chyba oszalała, tak?
Tak.
<laughs> Ja po prostu muszę cały czas coś wyszukiwać nowego, cały czas szukać, cały czas coś kombinować, a to jest tak, że jeden pomysł rodzi drugi, tak? Człowiek się bardzo nakręca. Ja na przykład zrobię, czy mam pomysł, nie wiem, na jeden wianek, a już 10 kolejnych mi się buduje w głowie. I jakby tutaj no, myślę, że właśnie najtrudniej zacząć, bo jeżeli ktoś ogląda prace scrapbookingowe, to one się wydają bardzo takie właśnie i czasochłonne, i pracochłonne, że tam jest po prostu milion różnych elementów i to jakby odstrasza.
Tak.
Dlatego właśnie malowanki, wycinanki, już są pierwsze tutoriale na kanale, można zobaczyć, że to można też zrobić pomalutku, małymi kroczkami. Najdłuższy filmik chyba ma 15 minut, więc to też nie jest...
Świetnie.
Można zobaczyć tak, że w takim czasie krótkim można zrobić coś fajnego. A po drugie dzisiaj już zaczęłam publikowanie takiego abecadła przydasiowego, właśnie w których w takich krótkich filmach będę omawiać podstawowe przydasie, czyli wykorzystywane w pracy przy scrapbookingu, właśnie żeby przybliżyć temat każdemu, żeby każdy mógł zobaczyć, spróbować i przekonać się, że to wcale nie gryzie. <laughs>
Świetnie, świetnie, bardzo się cieszę. Trochę tak dla siebie to mówię, jako taka autoterapia, bo rzeczywiście to jest jedna z chyba niewielu technik, których unikam jak ognia. Ciągle jestem taka przekonana, że sobie z nią nie poradzę i trochę wstyd by mi się było zbłaźnić, no bo jak tutaj właściciel oplotki, który po prostu tutaj jest takim <laughs> epicentrum rękodzielniczym, miałby po prostu sobie nie poradzić.
Nie, nie, nie.
Ale przyznam, że chyba też ogólnie jest taki odbiór tej techniki jako stosunkowo ciężkiej i trochę tak, kiedy właśnie rozmawiałyśmy, trochę tak stwierdziłam, że może rzeczywiście czas jest odczarować tą technikę.
Mhm.
No i nie kryję, że tu bardzo interesownie gdzieś tam promujemy to, co robisz, bo mam wrażenie, że na oplotkach też tej techniki jakby nigdy nie było.
Mhm.
Ani nie robiłyśmy warsztatów z tej techniki, ani specjalnie też jakby o niej nie mówiłyśmy. Jest niby ta tablica na naszym Pinterestie, ale ona też jest taka bardziej jako inspiracja niż faktyczne prace kogokolwiek związanego z nami. Więc troszeczkę odkopujemy <laughs> i idziemy w tym kierunku. Ja Cię jeszcze podpytam o warsztaty stacjonarne, bo wiem, że wspominałaś, że gdzieś teraz nosisz się z zamiarem, żeby rozpocząć warsztaty.
Mhm.
Co prawda nie w Poznaniu, ale dosyć dalej, ale trochę bym Cię chciała pociągnąć za język. Dlaczego właśnie stacjonarnie? Dlaczego niekoniecznie w tych online'ach? No bo wiemy, że tworzysz tutoriale, one się już pojawiają na kanale, ale dlaczego właśnie stacjonarnie?
To znaczy tak, w najbliższym czasie mam zaplanowany kilka warsztatów charytatywnych. U mojego syna w klasie jest dziewczynka ciężką sytuację, mama jej zmarła, została sama z babcią i właśnie chcemy zorganizować warsztaty takie przedświąteczne. Co bardzo miłe, bo zgłosiły się inne też placówki, są osoby, które przekazały mi materiały, które będę mogła wykorzystać, za co jestem też ogromnie wdzięczna.
Świetnie.
Więc zaczynamy działać. Dlaczego stacjonarnie? Myślę, że to też jest taki właśnie krok w tym kierunku, żeby odczarować scrapbooking. Jakiś czas temu puściłam na naszą zgorzelecką grupę informację, że chcę zorganizować warsztaty scrapbookingowe. Opisałam te warsztaty i wszyscy: nie, to nie dla mnie, absolutnie. <laughs>
<laughs>
Nie, niewykluczone.
To takie moje klony były. <laughs>
Wszystko wszyscy z daleka. Więc myślę, że to taki pierwszy krok właśnie do tego, żeby inne osoby miały styczność, żeby zobaczyły, jak to wygląda, że to wcale nie jest straszne, że to jest fajna zabawa, że można sobie pokombinować i wypróbować, jak to działa, puścić wodze fantazji i właśnie zaczynamy od stacjonarnych. Na pewno będzie oferta też z czasem kursów online. Zaczniemy pomalutku, małymi kroczkami. Tak, to jest też nowa, jak nowość dla mnie, mówię, ja jestem już w swoim żywiole, ja już w tym żyję, <laughs> ja już tutaj przygotowuję wszystko, także na pewno z czasem przeniesiemy też w światy online, ale małymi kroczkami, tak. Zaczynamy od kontaktu z ludźmi, od spotkania z papierem i do przodu.
Świetnie. Świetnie, świetnie. Ja nie kryję, że będę Cię bardzo mocno motywować, żeby właśnie też iść w tym kierunku online. Jestem zakochana po prostu w tych możliwościach, które daje ten, powiedzmy, biznes, tak szumnie zwał, tak?
Mhm.
Zwłaszcza kobietom, tak? I zwłaszcza, że wtedy znikają te wszystkie bariery, więc ja tutaj obiecuję publicznie na forum, że na pewno będę Cię motywowała, żeby iść w kierunku online, bo wtedy będziesz mogła <laughs> docierać jeszcze, będziesz miała większy zasięg, że tak powiem.
Będziemy, będziemy. <laughs> Będziemy.
Ja teraz wtrącę trochę taki off-topic, bo trochę nie chcę tak za dużo zdradzić, trochę bym chciała, żeby nasza publika trochę też tak czekała z niecierpliwością, bo rzeczywiście fajne rzeczy tutaj planujesz u siebie.
Mhm.
Ale Zgorzelec to też takie miejsce, które trochę mi się bardzo sentymentalnie kojarzy. I też nie kryję, że jak właśnie mówiłaś o sobie, jak rozmawiałyśmy pierwszy raz gdzieś tam wstępnie o współpracy, to właśnie kiedy napomknęłaś o tym Zgorzelcu, to tak zagrała we mnie taka nuta sentymentu.
No.
Trochę chcę wykorzystać to, że jesteśmy właśnie w formacie podcastu, bo Zgorzelec i w ogóle ta okolica to taka okolica, którą ja sama odkryłam dopiero na studiach architektonicznych. To była taka dosyć długa historia, bo ja studiowałam tutaj w Poznaniu, to też były moje drugie studia już po filologii, więc takie trochę bardziej świadomie, trochę mniej imprezowałam.
Mhm. Mhm.
<laughs> W każdym razie studiowałam tutaj i kiedy wyjechałam na wymianę do Berlina, tam wzięłam udział w takim seminarium, w którym potrzebowano Polaków, bo właśnie seminarium było na temat badania nietypowej architektury, która jest właśnie na pograniczu polsko-niemiecko-czeskim.
Mhm.
Pewno wiesz, o czym mówię, o architekturze przysłupowej.
Czeskim. Mhm. Przysłupowej, tak.
I okazało się, że po tym, jak pojechałam do Berlina studiować, po raz pierwszy pojechałam na wyprawę taką właśnie taką studyjną, żeby badać tą architekturę z Berlina, taka o ironio, do Zgorzelca, bo okazało się, że tam jest bardzo dużo właśnie tych domów przysłupowych, między innymi taki Zagroda Kołodzieja.
Mhm. Mhm. W której pracuję.
Tak, to Elżbietę na pewno znasz. No Boże, jaki świat mały. Naprawdę to nie była ustawka, słuchajcie, my się nie umówiłyśmy. Jeżeli pani Ela to słucha, to bardzo serdecznie pozdrawiamy. To była kobieta, która po prostu z otwartymi ramionami przyjęła nas w tej zagrodzie Kołodzieja. Swoją drogą, jeżeli kiedykolwiek będziecie w Zgorzelcu, to na Aleje Lipowe po prostu Orlen trzeba podjechać.
Zapraszamy serdecznie. <laughs>
Tam jest najpyszniejsze jedzenie świata, a dwa, jest podawane w domu przysłupowym, który, nie uwierzycie, został przeniesiony po prostu belka po belce, drzazga po drzazdze, rozebrany na kawałki z miejscowości Wigacice Żytawskie i przeniesiony po prostu i złożony ponownie na miejscu właśnie pod tym Zgorzelcem.
Tak.
To jest przy samej trasie chyba A4, tak? Przy autostradzie, tak.
Tak, A4, zjazd przy A4. Mhm.
Więc idealne miejsce, słuchajcie, jeszcze w Polsce, żeby przed granicą dobrze zjeść, zatankować auto, <laughs> tak?
Tak, tak, zapraszamy serdecznie. <laughs>
I dlaczego o tym mówię? Bo dla mnie ta opowieść o oplotkach i właśnie o pracy w tej branży rękodzieła, ona teoretycznie zaczęła się jakieś 4-5 lata temu, ale tak naprawdę trochę doszukuję się śladów tej takiej fascynacji rękodziełem jeszcze na tych studiach architektonicznych i właśnie trochę w tym momencie, kiedy odkryłam tą zagrodę Kołodzieja, taką właśnie ironicznie poprzez studia w Berlinie musiałam tam gdzieś wyjechać, żeby odkryć wspaniałą architekturę.
Mhm. <laughs>
Skracając tą przydługawą historię, ja później wróciłam, żeby bronić dyplom tutaj na polskiej uczelni, na Politechnice Poznańskiej. Moja świetna pani promotor Teresa Bardzińska-Bonenberg, pani profesor, tak naprawdę doceniła też to, że jakby troszeczkę odkryłam tą architekturę przysłupową dla naszej uczelni, bo też nikt nigdy jej nie badał, ona była taka trochę pomijana nawet w podręcznikach tej architektury drewnianej.
Mhm.
Ja pamiętam, że miałam taki bardzo długi epizod naukowy z tą architekturą i ona zaprowadziła mnie naprawdę w najdziwaczniejsze miejsca, poznawałam najwspanialszych ludzi, po prostu to była jedna wielka przygoda. Później pisałam też dyplom na bazie tego domu, broniłam dyplom, zresztą pani Ela przyjechała do Poznania na moją obronę, to było naprawdę Słuchaj, z tego Zgorzelca, po prostu w tom i z powrotem na samą obronę.
Wow. Niesamowite. A ona stoi, praca magisterska, ja nie sprawdziłam, może to twoja.
Tak, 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 to jest pewno ta moja, tak, dokładnie tak.
Tak naprawdę. To dzisiaj stoi, jest oglądana przez gości, przez czytana, tak, jak najbardziej, naprawdę.
Wow, o jaka, po prostu to jest chyba, wiecie, to magia, po prostu my totalnie o tym nie wiedziałyśmy.
<laughs> Jakie niesamowite. <laughs>
Zobaczcie, jak ludzie się przyciągają, po prostu nadają na tych samych falach.
Niesamowite, naprawdę.
Ale skracając tą historię, słuchajcie, to był taki moment, kiedy ja pamiętam, weszłam tam jeszcze z całą taką, wiecie, ekipą studentów, jakichś Niemców, ludzi z Chile, ten projekt w ogóle był w Chile, bo się okazało, że na takiej fali emigracji z Niemiec ludzie przenosili tą architekturę przysłupową i ona się pojawiła nawet w Chile, słuchajcie, wraz z tymi emigrantami. Więc można by teraz, no mogłabym wam całą opowieść o tej architekturze, ja też się nią fascynuję i tak może o tym nie trąbię na oplotkach, ale był taki moment, kiedy właśnie przyjechaliśmy po takim objeździe zwiedzania tych domów, oglądania, fotografowania, gdzieś tam mierzenia ich i tak dalej, właśnie na ten obiad, bo wszyscy nam polecali to miejsce i jeszcze w ogóle zjecie będąc w środku domu przysłupowego, zobaczycie, jak on wygląda i tak dalej. No i oczywiście pani Ela była na miejscu, przyjęła nas po prostu niesamowicie, ale w tym momencie ja po prostu, kiedy weszłam do środka i zobaczyłam to rękodzieło polskie, ten szacunek do polskiego rękodzieła, wszystko jest podawane na bolesławieckiej ceramice, w oknach przepiękne serwety ręcznie robione, tak, na stołach ręcznie serwety. Ja wtedy tak naprawdę odkryłam to polskie rękodzieło na nowo, to jak można celebrować tą naszą tradycję, jak się można nią chwalić, jak można opowiadać pięknie historię w ogóle tego domu, tego miejsca, każdego przedmiotu, który tam się znajduje. I to było tak naprawdę takie ziarenko, które pani Ela we mnie zasiała, które tak troszeczkę <laughs> bunkrowało się tam gdzieś, było w takiej hibernacji. I w momencie, kiedy powstawały oplotki, to we mnie też się rodziło takie marzenie posiadania takiego miejsca, tak jak ona, która celebruje właśnie tą tradycję, opowiada tą historię na nowo, łączy ją ze współczesnością, bo powiem wam, no trzeba by to zobaczyć. Ja sama jak pisałam o tym domu, to sam fakt, że wiecie, na poziomie tego domu czy restauracji na parterze on wygląda właśnie jak taki historyzujący, ale jak zjeżdżacie windą w dół, <laughs> to tam jest w pełni wyposażone zaplecze sanitarne, cała kuchnia z wszystkimi standardami sanepidowymi i tak dalej. Więc taki trochę, wiecie, super współczesny kosmos, który <laughs> dzieje się na zapleczu, który jest tak skrzętnie ukryty po to, żeby właśnie eksponować tą tradycję, tak? Więc to też pokazuje, jaki mariaż właśnie tej tradycji ze współczesnością, jak to pięknie może współgrać po to, żebyśmy czuli się po prostu jak u siebie, troszeczkę jak w takim domu, wiecie, który kiedyś był i zawsze będzie.
Więc świetny temat, nie chcę się tutaj rozgadywać, bo to chyba zasługiwałoby na <laughs> opowieść kolejnego całego odcinka, ale tym bardziej cieszę się, że gdzieś z tym Zgorzelcem będzie dzięki Tobie taki fajny kontakt, tak, i że właśnie te warsztaty.
<laughs> Kontakt.
Bardzo się cieszę, że też wspomniałaś, że to są warsztaty charytatywne. Ja tak bardzo chciałam, żeby to wybrzmiało w tym naszym odcinku, bo no nie kryję, że jednak oplotki mamy trochę taką słabość, że mamy świadomość, że nie jesteśmy gigantycznym graczem, który może zrobić tony dobra, ale mamy wrażenie, że czy ten nasz udział w Orkiestrze Świątecznej Pomocy, czy gdzieś tam to, że mówimy o tej charytatywności, tej dobroczynności takiej na co dzień, mamy wrażenie, że też troszeczkę tym zarażamy i dlatego chciałam też, żeby wybrzmiało ta informacja o warsztatach, więc jeżeli mamy słuchaczy gdzieś z okolic Zgorzelca, czy może nawet dalej, bo to przecież w dzisiejszych czasach, to zapraszamy.
Mhm. Tak, zapraszam <laughs> do kontaktu. Tak, oczywiście.
Dzięki temu, że Aneta poświęci swój czas, uwagę i podzieli się swoją wiedzą, będziecie mogli się nauczyć czegoś, <laughs> co wydaje się trudne, ale wcale nie jest, a przy okazji będzie okazja komuś bardzo, bardzo fajnie pomóc. Aneta, ja nie chcę Cię przeciągać, bo też nie chciałam, żeby za długo trwała ta nasza rozmowa, też szanuję Twój czas, mamy ważne rzeczy do zrobienia, ale mam takie ostatnie pytanie.
Mhm, proszę bardzo.
Bardzo często je zadaję moim gościom, chociaż ostatnio się zaniedbałam i tak parę razy zapomniałam o nim. <laughs> Ale jest takie pytanie, które zawsze mnie nurtuje, bo wiemy, że jakby to, co nas prowadzi do tego miejsca, gdzie jesteśmy, to są czasami takie malutkie chwile, o właśnie takiej wizyty w restauracji, które nigdy nie przypuszczamy, że to może zmienić całe nasze myślenie, czy nie wiem, czy zasiać w nas jakieś ziarno.
Mhm. Mhm.
Ale najczęściej mocno pamiętamy te takie lekcje, które dostajemy. Nie chcę ich nazywać błędami albo jakimiś wpadkami, ale najczęściej to są te takie bolesne lekcje, które pamiętamy najmocniej i to one nas w jakiś sposób kształtują.
Mhm.
Czy u Ciebie też było coś takiego, czy jakieś takie wydarzenie, które tak właśnie zmieniło Twoje myślenie o tym, co robisz, o pracy, czy może coś wpłynęło na tą decyzję, że właśnie w tym kierunku gdzieś tam chcesz iść?
Właściwie było tak, że ja miałam przedtem aż 3 blogi. I po prostu miałam takie kryzysy, że nie, ja się nie nadaję.
O kurde.
To dochodziłam do pewnego punktu, gdzie się pojawiała bariera i koniec, upadek. Wykasowywałam wszystko, likwidowałam, nie ma śladu.
O ja.
I w zeszłym roku w sumie doszłam do takiego momentu, że już miałam takie jakieś problemy zdrowotne, które naprawdę rozłożyły mnie na łopatki całkowicie, ja się nie spodziewałam. I koleżanka, która się zajmuje ziołoterapią i stawia igły i jest przy tym osobą taką mocno, mocno uduchowioną. Wzięłam je z obroty, postawiłam je na nogi i to w bardzo, bardzo szybkim czasie i zaczęłam słuchać afirmacji. I te afirmacje mi pozwoliły po prostu, ja nie wiem, no taką energię we mnie <laughs> wyzwoliły, tyle pozytywnych myśli i w ogóle takiej chęci do działania. I właśnie myślę, że to dało mi tak niesamowitego kopa. Powiem Ci, że na przykład w ogóle fanpage Malowanki, wycinanki założyłam w zeszłym roku przed wakacjami. I czekało, aż <laughs> nabierało mocy, aż się tym zajmę. I właśnie, nie wiem, no właśnie takie to zdarzenie takie mocne, byłam na kręgu, tak, było po prostu magia, magia, magia i to się wszystko tak zadziało po prostu we mnie, no taka zmiana zaszła ogromna, że naprawdę polecam wszystkim.
Tak.
<laughs> Polecam, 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 naprawdę i jestem pełna takiej właśnie motywacji i energii i w ogóle optymizmu.
Świetnie.
I właśnie rozmawiałam ostatnio z bliskimi, ja uwielbiałam pracę jako lektor języka angielskiego z dzieciakami. Ja naprawdę miałam takiego powera, to mi dawało tyle siłości, że naprawdę i właśnie tak mówię, że w tym momencie tak jestem, co było, do tej energii, do tego, nie wiem jak to nazwać, do tego powera, po prostu do tego działania, do chęci działania, w takim momencie jak właśnie byłam te kilkanaście lat temu, kiedy pracowałam z tymi dzieciakami.
Tak. Świetnie.
<laughs> Nie wiem, skąd to się wzięło, skąd przyszło, jestem wdzięczna za to, że po prostu się znalazło, że jest i że po prostu ruszy z kopyta.
Świetnie. Bosko. Bosko. Ale to po prostu ja cały czas patrzę, jak opowiadasz właśnie o tym, co robisz i to jest takie wszystko, to jest takie spójne, że jakby ta cała opowieść, to co robiłaś wcześniej, to co się działo, że jakby to wszystko prowadziło do tego miejsca i w ogóle jak mówisz o tym, to tak promieniejesz i to się chyba udziela. Więc ja ze swojej strony chyba mogę po prostu zachęcić wszystkich do tego, żeby podglądali, co się będzie scrapbookowo działo w oplotkach, bo mam wrażenie, że to jest początek pięknej historii i że niezależnie jakby, już tak jakby odchodząc już od samej techniki, niezależnie co robimy, ale kiedy robimy to właśnie z takim sercem, z taką, no pasja, to teraz takie wyświechtane słowo nadużywane, ale że to tak właśnie płynie od środka, to po prostu tak napędza, że nawet najbardziej opornego po prostu <laughs> nieskrapującego <laughs> jesteśmy w stanie zarazić tą techniką.
Jest. Zapraszam. Zaangażowanie. <laughs> Tak, myślę, że się skusi teraz. <laughs> Zachęcam. Mhm.
Więc ja bardzo egoistycznie cieszę się, że to nastąpi. Sama też mam taką dużą potrzebę właśnie w tym 2.20, to jest moje hasło, gdzieś tam taki balans, tak, czyli szukanie też takich wyzwań, które gdzieś tam zawsze odkopywałam, odpychałam od siebie i bałam się i teraz jest czas na podejmowanie tych wyzwań, więc też takie wracanie do tej chęci takiego podejmowania wyzwań, więc tym bardziej się cieszę.
Mhm.
Chyba jest to jakiś znak, że po prostu musiałyśmy na siebie trafić. Mam takie nieodparte wrażenie, że dokładnie.
Tak, nic się nie dzieje bez przypadku, wszystko we właściwym czasie, także <laughs> to jest to, przychodzi wtedy, kiedy tego potrzebujemy i myślę, że to właśnie jest ten moment i czas na działanie i czas na rozwój, także myślę, że będzie fajnie.
Dokładnie, dokładnie.
A co jeszcze Wam powiem, zdradzę Wam. Jestem członkiem DT tekturkowo i planując live dla oplotek, Zamówiłam tekturki i bazy HDF specjalnie dla osób, które do tej pory nie pracowały ze scrapbookingiem. I będę chciała z Wami przygotować sporo takich fajnych rzeczy. Myślę, że zaczniemy sobie na przykład od metryczki.
Wow!
No, <laughs> tak, mam przygotowaną wersję dla chłopca i dla dziewczynki, żeby było ciekawiej.
Całkiem bezinteresownie skorzystam.
<laughs> Mam nadzieję, że się skusicie. Tak, bo tak myślałam długo, długo, co by tu przygotować, żeby dużo osób chciało spróbować i tak myślę sobie, bardzo, bardzo popularne są teraz metryczki, które mieliśmy tekturkowe metryczki, napisy do metryczek są dosyć takie wymagające tam precyzji, dlatego poprosiłam Anię, mówię: Ania, zrób mi taki napis, żeby wiesz, osoby, które dopiero zaczynają, sobie z nimi poradziły, te tekturki są już w domu, u mnie czekają.
Świetnie. Tak. Pięknie.
Projekt jest w przygotowaniu, będziemy działać.
Świetnie, no to super, to po prostu nic lepszego nie mogłyśmy zrobić, jak zapowiedzieć takie rzeczy, które się będą niedługo działy.
<laughs>
Słuchajcie, kochani, ja nie chcę przyciągać, Anecie zabierać więcej czasu. Myślę, że taki teaserek już tutaj dzisiaj był. Myślę, że jeszcze nieraz się spotkamy tu na łamach podcastu. Mogę Wam zdradzić, że już teraz jak nagrywamy, to jeszcze nie, ale już się pojawi, zanim będzie emisja tego odcinka. Pojawi się wpis na blogu, w którym Aneta opowiada o sobie i trochę więcej o samej technice, więc bardzo Was serdecznie odsyłam. Oczywiście wszystko podlinkujemy tutaj w przypisach. Na pewno dodamy jeszcze takie informacje, gdzie Anetę możecie znaleźć, gdzie będziecie mogli znaleźć te inicjatywy, które będą się tutaj w Oplotki pojawiały. No i co nam pozostaje? Do usłyszenia i do zobaczenia, bo myślę, że to...
Tak, zapraszam serdecznie, do usłyszenia.
<laughs> Trzymaj się, kochana, bardzo Ci dziękuję.
<laughs> Dzięki, na razie.
Dziękuję Ci, że słuchasz. Jeżeli przychodzi Ci do głowy jedna osoba, której może przydać się ta treść, proszę podziel się z nią tym podcastem. Polecenie, dobra recenzja, subskrypcja nie kosztuje ani grosza, a dla mnie jest najcenniejszą motywacją, aby nagrywać dalej. Jeżeli chcesz się ze mną skontaktować, pisz pod agnieszka@oplotki.pl.